Jan Brzechwa, Najpiękniejsze wiersze dla dzieci. Na straganie. Na straganie w dzień targowy takie słyszy się rozmoży, rozmowy. Może pan się o mnie oprze? Pan tak więdnie, panie koprze. Cóż się dziwić, mój szczypiorku, leżę tutaj już od wtorku. Rzecze na to kalarepa, spójrz na rzepę, ta jest krzepka. Groch po brzuszku rzepę klepie. Jak tam, rzepo? Coraz lepiej? Dzięki, dzięki, panie Grochu, jakoś żyje się po trochu. Lecz pietruszka z tą jest gorzej. Blada, chuda, spać nie może. A to feler, westchnął seler. Burak stroni od cebuli, a cebula doń się czuli. Mój buraku, mój czerwony, czy byś nie chciał takiej żony? Burak tylko nos zatyka. Niech no pani prędzej zmyka. Ja chcę żonę mieć buraczą, bo przy pani wszyscy płaczą. A to feler, westchnął seler. Naraz słychać głos fasoli. Gdzie się pani tu gramoli? Nie bądź dla mnie taka wielka, odpowiada jej brukselka. Widzieliście, jaka krewka? Zapyrzyła się marchewka. Niech rozsądzi nas kapusta. Co, kapusta? Głowa pusta. A kapusta rzecze smutnie. Moi drodzy, po co kłótnie? Po co wasze swary głupie? Wnet i tak zginiemy w zupie. A to feler, westchnął seler. Kaczka dziwaczka. Nad rzeczką, opodal krzaczka, mieszkała kaczka dziwaczka. Lecz zamiast trzymać się rzeczki, robiła piesze wycieczki. Raz poszła więc do fryzjera. Poproszę o kilo sera. Tuż obok była apteka. Poproszę mleka pięć deka. Z apteki poszła do praczki kupować pocztowe znaczki. Gryzły się kaczki okropnie, a niech tę kaczkę gęś kopnie. Znosiła jaja na twardo i miała czubek z kokardą, a przy tym na przekór kaczkom czesała się wykałaczką.
Kupiła raz maczku paczkę, by pisać list drobnym maczkiem. Zjadając tasiemkę starą, mówiła, że to makaron, a gdy połknęła dwa złote, mówiła, że odda potem. Martwiły się inne kaczki, co będzie z takiej dziwaczki. Aż wreszcie znalazł się kupiec, na obiad można ją upiec. Pan kucharz kaczkę starannie piekł, jak należy w brytfannie. Lecz zdębiał obiad podając, bo z kaczki zrobił się zając. W dodatku cały w buraczkach. Taka to była dziwaczka. Tańcowała igła z nitką. Tańcowała igła z nitką, igła pięknie, nitka brzydko. Igła cała jak z igiełki, nitce plączą się sopełki. Igła naprzód, nitka za nią. Ach, jak cudnie tańczyć z panią. Igła biegnie drobnym ścięgiem, a za igłą nitka biegiem. Igła górą, nitka bokiem. Igła zerka jednym okiem. Sunie zwinna, zręczna, śmigła, nitka szepce, co za igła. Tak ze sobą tańcowały, aż uszyły fartuch cały. A teraz <clears throat> wierszyk o zoo. Matołek raz zwiedzał zoo i wołał co chwilę: o, o, jaka brzydka papuga, żyrafa jest za długa, słoń za wysoki, a po co komu te foki? Zebra ma farbowane żebra, tygrys? Chętnie by mnie stąd wygryzł. No, a zajrzyjmy pod daszek. Żółw? Tuś, bratku, tuś. A to ptaszek? Niezły ptaszek, struś. Wreszcie zbliża się do wielbłąda. Uważnie mu się przygląda i powiada, wskazując na niego przez kraty: owszem, niezły, niczego. Szkoda tylko, że garbaty.
Tygrys. Co słychać, panie tygrysie? A nic, nudzi mi się. Czy chciałby pan wyjść zza tych krat? Pewnie, przynajmniej bym pana zjadł. Struś. Struś ze strachu ciągle głowa chowę w piachu. Głowę chowa w piachu. Więc ma opinię mazgaja, a nadto znosi jaja wielkości strusiego jaja. Papuga. Papuszka, papuszko, powiedz mi coś na uszko. Nic nie powiem, boś ty plotkarz, powtórzysz każdemu, kogo spotkasz. Kangur. Jakie pan ma stopy duże, panie kangurze. Wiadomo, dlatego kangury w skarpetach robią dziury. Wilk. Powiem ci w słowach kilku, co myślę o tym wilku. Gdyby nie był na obrazku, zaraz by cię zjadł, głuptasku. Lis. Rudy ojciec, rudy dziadek. Rudy ogon to mój spadek. A ja jestem rudy lis. Ruszaj stąd, bo będę gryzł. Żółw. Żółw chciał pojechać koleją, lecz koleje nie tanieją. Żółwiowi szkoda pieniędzy, pójdę pieszo, będę prędzej. Zebra. Czy ta zebra jest prawdziwa? Czy to tak naprawdę bywa? Że czy też malarz z boskiej łaski pomalował osła w paski? Dzik. Dzik jest dziki, dzik jest zły. Dzik ma bardzo ostre kły. Kto spotyka w lesie dzika, ten na drzewo szybko zmyka. Żubr. Pozwólcie przedstawić sobie. Pan żubr we własnej osobie. No, pokaż się, żubrze. Zróbże minę uprzejmą, żubrze. Małpa. Małpy skaczą niedościgle. Małpy robią małpie figle. Niech pan spojrzy na pawiana. <laughs> Co za małpa, proszę pana.
Renifer? Przyszły dwie panie do renifera. Renifer na nie spoziera i rzecze z galanterią: bardzo mi przyjemnie, że będę panie miały rękawiczki ze mnie. Lew? Lew ma wiadomo, pazur lwi. Lew sobie z wszystkich wrogów drwi. Bo jak lew tylko ryknie, to wróg natychmiast zniknie. Krokodyl? Skąd ty jesteś, krokodylu? Ja? Z nad Nilu. Wypuść mnie na kilka chwil, to zawiodę, zawiozę cię nad Nil. Niedźwiedź. Proszę państwa, oto miś. Miś jest bardzo grzeczny dziś. Chętnie państwu łapę poda. Nie chce podać? A to szkoda. Wielbłąd? Wielbłąd dźwiga swe garby, niczym dwa największe skarby. I jest w bardzo złym humorze, że trzeciego mieć nie może. Słoń? Ten słoń nazywa się Bombi. Ma trąbę, lecz na niej nie trąbi. Dlaczego? Nie bądź ciekawy, to jego prywatne sprawy. Pantera? Pantera jest cała w centki, a przy tym ma bieg taki prędki, że chociaż tego nie lubi, biegnąc własne centki gubi. Żyrafa? Żyrafa tym głównie żyje, że w górę wyciąga szyję. A ja zazdroszczę żyrafie. Ja nie potrafię. Sroka. Siedzi sroka na żerdzi i twierdzi, że cukier jest słony, że mrówka jest większa od wrony, że woda w morzu jest sucha, że wół jest lżejszy niż mucha, że mleko jest czerwone, że żmija gryzie ogonem, że raki rosną na dębie, że kowal Ogień ma w gębie. Że najlepiej fruwają krowy. Że najładniej śpiewają sowy. Że bocian ma, ma dziób zamiast głowy. Że lód jest gorący. Że ryby się pasą na łące. Że trawa jest blaszana. Że noc zaczyna się z rana. I nikt tego wszystkiego nie słucha, bo wiadomo, że sroka jest kłamczucha. Koniec.